Z tej strony Skylake, a dzisiaj ze mną
Erykoland.
będziemy nagrywać Lumber Tycoon. Pierwszy odcinek.
Na Robloxie.
No, jak widzicie, dużo nagrywam, dużo już gram, bo mam 16 787 i mam i to oto i tą siekierę. Tak, i jeszcze siekiera za 2K, takie dwie najlepsze ze sklepu i taką, co sobie zdobyłem. I może dzisiaj jeszcze pokażę, jak zdobyć tą siekierkę. No. Teraz to jest kraina różowych drzewek. Jak ktoś nie wie. No, nie trzeba nigdzie płynąć czy coś.
Daleko jest. Na przykład płynąć, jeździć gdzieś daleko za most czy coś.
Tutaj bliziutko jest. Nie trzeba się spieszyć. Dla każdego wystarczy, bo tyle tutaj drzewek różowych jest.
Ej, bardziej się opyla moim zdaniem, wiesz co?
Co?
I układanie tych drzewek, bo wtedy więcej ci się zmieści.
No, w sumie.
A nie tak rzucanie na chama, bo wtedy bardzo mało jest.
I oczywiście mam Savmaxa za 15 tysięcy, tą najlepszą maszynę do przerabiania drewna na deski. Ja sobie chyba jeszcze zetnę takie małe drzewko.
Ja sobie patrz, tutaj sobie chciałem ile? 2, 3 drzewa i patrz, ile mam drewna. Znaczy nawet tutaj jeszcze nie docięte.
To fajnie.
Chciałem sobie bardzo jedną bardzo.
Wow, ale dobre.
Ta twoja siekiera jest w ogóle...
No, jest OP.
A jak gdzie tą siekierę w ogóle?
Co?
Dobra, nie.
Nie dosłyszałem. Ja ją sobie zdobyłem. O. Dobra, nieważne.
A wiesz, że za takie grubsze kawałki właśnie więcej zarabia?
Wiem, wiem.
To jest super.
Dobre to jest. Większy kawałek, więcej hajsu.
Za takie większe kawałki mało się zarabia.
To jest pieniek. Za pienki się najwięcej zarabia. I ogółem za tabliczki, które... Wiesz.
Za tabliczki najwięcej.
Ile tam?
No chyba
500 zł.
no 500 hajsu. Hajsiwa leci na głowę. Ja tego chyba wszystkiego nie zmieszczę. Nie zmieszczę, trudno.
No ja chyba mojego też.
Mi to chyba wypadnie podczas drogi.
No mi chyba też.
Zaraz zobaczycie moją działkę i Erykolanda.
Moja bardziej rozwinięta, jego bardziej taka lepsza pod względem maszyn.
No. Jeszcze jestem bogatszy.
Czemu ty te działki nie powiększysz?
Nie no, powiększę o jedno.
No i ale
Może powiększę, może powiększę.
może za 9K jeszcze powiększysz. Wiesz.
Wiem, wiem.
Ale to strata tylko pieniędzy, jak nie. Ja dopiero sobie powiększam działkę, gdy nie mam poważnie co budować. Znaczy nie mam miejsca na to.
Jak nie ma w ogóle miejsca, że wiesz.
A nie tak jak inni. U, jestem milionerem, dobra. Idę se, dajmy na to, idę se, kurde, nie wiem, idę se na przykład kupić, powiększyć działkę, a potem co? Zostajesz na lodzie.
Biedny, biedny.
Ej, ja się boję, że to auto nie ruszy.
Ja już się przekonałem, że się w ogóle nie ruszy.
Kup sobie ciężarówkę jeszcze 3K i masz.
No za 19K. Jak będę...
Ej, 20K i masz, ej, 20K i masz ciężarówkę.
Nie, ja za 19K to kosztuje.
No to 19K 200.
O nie! Ciężarówką! To znaczy w samochodzie. No bardziej ciężarówka to jest taki.
No to jest mini ciężarówka.
No. Coś takiego.
Ej, uważaj, żeby to drewno za bardzo nie wystawało, bo ci z górki wypadnie.
O nie. Błagam, żeby nie, dobra. Jedno. Dobra, może 3, może 4 deski wypadły. To nic. Może 5.
Chyba raczej drewno, nie deski. Tak?
Ale zawsze coś. Dwie maszyny. Na bogato.
Ej, tutaj drewno, które mam ze sobą, wszystkie się zmieszczą.
Ja jestem bogacz. Mnie na wszystko stać prawie.
Nie stać na wszystko.
Prawie na wszystko.
Ej, kup se piłę.
Nie chcę. Później, jak będę miał na przykład, nie wiem, 30k.
Ej, jakby twoi widzowie wiedzieli, jak usunąć takie ścianki, których się nie chce, to niech napiszą.
Co?
Jakby ktoś wiedział, jak się usuwa te ścianki, to niech napisze. Niech napisze.
Ja wiem.
No jak?
No, klikasz na to check i destroy.
Czek,
Serio, jeszcze tego nie ogarnęłeś?
nie.
Wow.
To fajnie i to ja to wszystko usuwam.
Czemu?
Bo tego nie chcę. To jest gówno. To jest wielkie gówno.
Aha.
A wiesz, jakiegoś dobrego drewna na to nie użyłem, tylko tego zwykłego tam.
Więcej się zarabia hajsu. Na te różowe.
Ja jeszcze tego nie sprzedaję.
Ja dużo hajsu będę.
Ja usuwam na razie ścianę.
O, o. Auto mi się trzęsie. Wow, 3 naraz drewienka poszły. Dobra, ja sobie tutaj zabiorę te
Tak, od razu lepiej, gdy nie mam tego gówna.
patyki. Chyba będzie gruby hajs, powiem ci.
Ja też tak myślę.
No czekaj, jeszcze tam parę patyków. Co?
Ej, to powiesz mi, jak zdobyć te itemki, byśmy jeździli? Ja bym kupił te itemki za 6K i byś mi pisał, gdzie tą siekierę.
No. Dodaj mnie do whitelisty.
A to ja mam cię w whiteliście.
To spoko.
Mam nadzieję, że dość szybko zdobędę tu 6K. W sumie zdobędę tu 6K.
Masz 3K.
No wiem, jeszcze.
Jeszcze 3 patyki.
Ile tam dokładnie? 6K ile?
6500. Ja mam dużo towaru.
No nareszcie, wiesz jak mnie to wkurzało, że mam tutaj te.
Aha.
Ej, ja mam na 3 powiększony dział.
A ja mam na jeden.
Ej, szczerze, po co mi dwie przyczepy?
No nie wiem. A wiesz, że jakiś typek se kupił tyle przyczep, że miał ich z, nie wiem, 20 i jeździł taki jakby pociąg. No i on sobie przyczepiał przyczepki do przyczepy. Wyszedł taki pociąg mega wielki.
A czym on to ciągnął?
Co?
Czym on to ciągnął?
Zwykłym autem.
To niemożliwe.
To jest możliwe.
Dobra, jak miał puste te naczepy, to okej.
Ale nie chodzi o ciężar.
O ciężar, właśnie tu też licz pod uwagę ciężar.
No, a ten typek pojechał do wulkanu i nie zdjął tych przyczep.
No nie gadaj,
On miał tą sikierkę, tą płonącą.
idiota.
No, zginął.
Ja bym nie Ej, gdybym ja miał tą siekierkę, to bym nawet nie odważył się iść do wulkanu, tak szczerze.
I jak on zginął, to wiesz o tym, że te przyczepy latały w kosmos?
Ej, a w ogóle nawet się nie opłaca z takimi drogimi siekierkami iść na śmierć.
To on tego nie kupił, on to znalazł tą siekierkę. W tej jaskini obok wulkanu. Tam się znajduje tą siekierkę. Powiem ci jedno, mam dużo drewna do sprzedania.
Ej, szczerze myślałam, że tego będzie więcej.
Wiesz co, jeszcze sobie w tym odcinku pojedziemy po złote drzewa. Chyba tak będzie najlepiej.
Wiesz co, pod złote mi się nie chce, bo tam nawet się zjechać nie da.
Jak zjechać?
Znaczy tam jechać samochodem, o to mi chodzi.
No i co, ale wszyscy tak muszą. Co, żadnego luksusu tutaj nie ma. Już sobie jakąś rampę zbudujesz i w ogóle. Ja tam se będę kosił hajs. Ja nie wydziwam.
Ty zbierasz tylko... Ej, przyznaj się, zbierasz 19K na tą ciężarówkę.
Nie.
To na co?
Na nic.
Ja bym ci radził kupić ciężarówkę.
Pomyślę.
Ciężarówka ma dużo funkcji.
Nie, ja tam bardziej na piłę tą łańcuchową.
Ale to kosztuje 16K chyba.
Nie, 12.
No to ciebie już stać na to.
No wiem, ale chcę mieć więcej hajsu, żeby mi coś z tego zostało. Zaraz kalkulator odpalę.
Ej, szczerze władowałem tu drewno na chama.
Ej.
Mam go bardzo mało, a już nie zmieszczę innego.
Aha.
Ej, ty też grasz w tą grę na pierwszej osobie?
No.
Ja tylko oddalam, jak gdzieś idę dalej, albo gdy jadę. To wszystko, kiedy używam dalekiej osoby.
No ja też. Bo w pierwszej osobie jechać to tak troszkę niefajnie.
Już coś
Nieprzyjemnie.
2K.
A ty to rzeczywiście na chama wszystko wsadziłeś.
Ja...
Nie mogę jechać. Weź wysiądź, bo to nie ma sensu.
What? Moje auto!
Co się stało? What the fuck?
Ej, pomożesz mi wpakować? Znaczy załadować drewno.
Nie mogę ładować. Ale moja przyczepa, no. O co kaman?
Dobra, kit z przyczepą.
Wiesz, to jest fajne z przyczepą. Czy można to shift?
Ej, pomożesz mi to ładować do tego zdarzy.
Nie. Tak. Tylko nie mogę podnosić.
Jak to nie?
No nie, bo nie masz mnie w whiteliście.
Ja ciebie mam w whiteliście, to ty mnie nie masz.
No właśnie ciebie mam.
Ciebie też. Nie, ty mnie masz, weź to.
Ja ciebie mam w whiteliście, ty mnie nie masz. Właśnie.
Właśnie to nie mam.
Kurde, właśnie nie mogę podnosić.
Nie mogę.
O, to mi się udało podnieść. To twoje drewno jest jakieś zlagowane. Jaką ty ją sikierą ciąłeś?
Możesz się nie...
Próbuję podłączyć przyczepę.
A ja...
Ale to i tak nie miało sensu.
Ej, dużo kasy na to poszło nawet.
A nie mówiłem, że dużo hajsu się bierze z takich desek?
Już 1K dostałem.
Czekaj, ja sprawdzę na kalkulatorze już to. Kalkulator. I proszę bardzo. Na początek sobie wejdę do sklepu, wiesz?
Tam zobaczę tą cenę. Jak mi zostanie jakaś dobra sumka, no to kupuję. Dobra, to kosztuje... O, 12K, 20.
Za ile uzbieram na tą siekierę? Ej, ciekawe, za ile uzbieram na tą siekierę.
Nie wiem.
Co tam sobie kupujesz, kolego?
Ale to mało mi zostanie. What? Jak kupię to niby, to mi to zostanie 170 tysięcy. What? Ten kalkulator jest popsuty, ej.
Nie popsutym. Tylko jak to? Pomnożyłeś, podzieliłeś, czy jak?
Odjąłem.
Ej, pytanie, czy to jest brama? To oto coś.
Nie.
Ten włas.
Nie. To nie jest brama. To jest jakiś ten... Konwejer chyba.
Jeszcze tylko 2K. Możesz na dział.
Wire, aha, okej.
Aha, fajnie. Zablokował mnie.
Lever, a button to tańszy, okej.
Jedziesz ze mną?
Jeszcze nie. O nie, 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 ja nie chciałem tu.
I płyniesz ze mną na drugą stronę? Po drzewo?
A wiesz o tym, że można tym mostem tam niżej zejść? Tak pod ziemię?
No, o ja. Ej, płyniesz ze mną na drugą stronę?
Chyba nie. A czemu?
Dobra.
A czemu?
No, po drzewka sobie jadę.
Tam się mało, mniej zarabia niż za te różowe.
Ale ja sobie spojrzę. Nie wiem, opłaca się?
Nie, nie opłaca.
Dobra.
Jedziemy po leśne drzewa.
A co?
Jedziemy po leśne drzewa.
Leśne drzewa?
What?
Dziękuję, dziękuję.
Sorry. Skylake, what? The fuck, widzisz to?
To jest trzęsienie ziemi.
Kurde, nie tam.
Co ty jeszcze tego nie ogarnąłeś, że to jest trzęsienie ziemi?
Ej, patrz na to, widzisz to?
Co? No widzę.
No to.
To jest trzęsienie ziemi. Albo taka szczelina. Weź jedź normalnie. Ej, patrz na mnie, patrz na mnie. Ja tańczę. Już nie, brałem. Ja tańczę. Tańczę. Unc, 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 unc. Unc, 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 unc. Widzisz to? Czy ty to widzisz?
Ej,
Unc, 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 unc.
jak ty to robisz?
Normalnie.
No jak?
No, normalnie.
Normalnie, czy...
No, komendą.
No niby jak to robisz?
Ukośnik Edens. Minus 12. No. No brawo! Widziałeś! Nie no! Mój taniec. Edens. Wow! To jest ten fajny taniec. Uuu. Tańczymy. <laughs> Czemu ty nie tańczysz?
Czekaj. E, D.
Co?
Ale razem.
Ukośnik Edens.
Jak? E?
Ukośnik Edens.
N. No i nie działa.
Bo ty nie możesz się ruszać.
Dobra. Czekaj.
E, D. No i
No i ukośnik Edens.
napisałam.
No patrz, taki E. Edens. Napisałem ukośnik E. Dance.
Przeliteruj to. Zobacz.
Ukośnik E. D, A, N, C, E. Nareszcie skumałeś.
A jak przestać? A dobra.
No, musi się ruszyć.
Jeszcze muzyczkę. Napiszę to sobie. Żeby nie zapomnieć. Patrz. Może byś mi tak pomógł.
No nie umiem. <laughs>
Poczekaj. Próbuj usiąść.
O nie! Pod mapę mnie daje.
Ej, pomocy, nie mogę się podnieść. Pomocy!
What? Ale bóg! Ale fajny bóg.
Ale jaki?
Widzę wszystko, co jest pod mapą. Fajny, naprawdę, polecam. O nie!
Ile już trwa?
Co?
Ile już trwa odcinek?
Gdzieś tak z 22 minuty.
Ej, pomóż mi! Ej, może już skończymy to. O,
Możemy.
dobra.
Musimy pojechać. Dawaj na krainę tych drzewek różowych. Na różowe drzewka. Pojedziemy na łowy. Jedziesz tam? No nie lubię tego koloru. Zaraz mi nowe auto. Nie, jakieś inne.
Już ci O, proszę.
Inniejsze. O, takie. Nie, przyczepa mi nie będzie potrzebna na pożegnaniu. Jak chcesz, możesz tutaj zostawić u mnie. Ja tam sobie jadę na krainę różowych drzewek. Zbliżamy się. To jest fakt. Tutaj, ej, tutaj by biwak można było zrobić.
Nie ścinaj tego drzewka. Daj like, siema.
Co?
Jestem na skałach, patrz.
A, dobra, wiem. Wiem, jak tam wbiłeś.
Ale mnie tam nie ma.
Wiem, że jesteś tu. Ej, może się żegnamy na drzewie.
Dobra, małp.
Małpy. Hashtag małpy. Chodź tutaj do mnie. No to już się żegnamy. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie. Ze mną dzisiaj był.
Erykoland.
Nagrywaliśmy dzisiaj Lambertykon. No to pa.